Cześć wszystkim, witajcie gorąco w kolejnym materiale i dzisiaj zapraszam Was na 4 propozycje przekąsek w ciągu dnia, czyli będą to zamienniki zarówno słodkich rzeczy, takich kalorycznych, oraz także wytrawnych, typu na przykład jeżeli mamy ochotę na chipsy. Także każdy znajdzie coś dla siebie, dwie wytrawne, dwie słodkie. Zapraszam. Wszystkie dokładne proporcje tych produktów znajdziecie w opisie. Tam podam Wam linki do przepisów, które znalazłam na różnych stronach. Ja już od dawna z nich korzystam i po prostu myślę, że tam najlepiej wystarczy sobie to jeszcze raz przeczytać i po prostu wykonać. Pierwszy przepis to będą przepyszne paluszki jaglane, które będą zamiennikiem na przykład niezdrowych chipsów, ponieważ można je jeść z dipami. Do przygotowania takiego dipu pierwszego, a mianowicie ziołowego, będziecie potrzebować jogurt, sól, pieprz, cytrynę wyciśniętą, szczypiorek, pietruszkę, a także bazylię. No i taki ziołowy dip przygotujemy, dodając do jogurtu sól i pieprz, następnie dodaję bazylię, szczypiorek, następnie pietruszkę, sok z cytryny i następnie oczywiście wszystko mieszamy, no i mamy gotowy dip ziołowy. Drugi dip, który bardzo lubię, jest to taki paprykowo-pomidorowy. I do przygotowania go będziecie potrzebować serek poznański, sól, pieprz i chili, koncentrat pomidorowy oraz bazylię. Do jogurtu wrzucacie koncentrat pomidorowy, sól, chili oraz pieprz. Następnie wszystko mieszacie i macie już dip gotowy. Są to mega proste dipy, ale przede wszystkim również zdrowe. Teraz jak przygotować paluszki jaglane? Jest to mega prosty przepis, ale niesamowicie pyszny. I do przygotowania takich paluszków jaglanych będziecie potrzebować kaszę jaglaną, następnie suszone pomidory, również bazylia, sól i pieprz, słonecznik i olej rzepakowy. Zaczynamy. Przysypujemy słonecznik i mielimy albo blendujemy, w zależności jaką formę lubicie. Później wkładamy do blendera suszone pomidory, dodajemy również olej rzepakowy, sól i pieprz, bazylię, taką w listkach świeżą i to wszystko miksujemy na gładką masę. Do tej paciai, która Wam powstała, dodajecie zmiksowany ten taki na wiór słonecznik i dodajecie także kaszę jaglaną i to wszystko mocno blendujemy. Następnie formujecie malutkie na blaszce, która jest pokryta olejem rzepakowym, takie paluszki. Zakładacie jednorazowe rękawiczki, po prostu formujecie. Następnie wkładacie do piekarnika na 20 minut na 180 stopni i tyle. I gotowe. Jak one wyjdą z piekarnika, są mega chrupiące, przepyszne i powiem Wam, że to jest o wiele lepsze niż chipsy. Mają przepyszny posmak, taki paprykowo-pomidorowy, bardzo dobre. Kolejny przepis to kulki dodające energię z daktylami. Do ich przygotowania będziecie potrzebować cytrynę, z której wyciśniemy sok, ale także będziemy ją trzeć na tarce, daktyle, śliwki, różnego rodzaju orzechy. Ja na przykład wybrałam słonecznik i nerkowiec, bo bardzo je lubię, imbir zmielony albo jak wolicie świeży, sól, wiórki kokosowe oraz nasiona chia. Na początek ścieramy cytrynę na tarce i odkładamy. Daktyle i śliwki wkładamy w pojemnik, a następnie zalewamy gorącą wodą, tak żeby delikatnie zmiękły. W pojemnik wrzucam orzechy, następnie nasiona chia, wiórki kokosowe, sól, imbir i całą tą mieszankę dobrze blendujemy. Później blendujemy już śliwki z daktylami, te takie odsączone z wody, i dodajemy cytrynę tą startą i sok z cytryny. Łączymy obie mieszanki, intensywnie mieszając, lub wkładamy na przykład znowu do blendera i na gładką masę. Tutaj wszystko łączymy. Ja wiem, jak ta masa <laughs> wygląda, zdaję sobie sprawę, natomiast musicie mi uwierzyć, że jest przepyszna. Z tej masy lepimy kuleczki, a następnie obtaczamy je w wiórkach kokosowych albo na przykład skórce pomarańczy, bądź w orzechach, tak jak wolicie. No i co? Wkładamy je do lodówki i zajadamy. Są po prostu przepyszne. Same powiedzcie, czy nie widzicie tutaj przepysznego Raffaello bądź na przykład Ferrero Rocher. Mi się to tak kojarzy, po prostu coś niesamowitego i naprawdę bardzo dobre. Kolejny przepis to tosty z batatów. Będziemy potrzebować do ich wykonania awokado, czosnek, batat, jajka, pomidorki koktajlowe, olej rzepakowy, na przykład ja wybrałam ten z Green Spoon. Musicie wiedzieć, że te tosty z batatów to jedna z moich ulubionych przekąsek. Nie dość, że jest zdrowa, to jeszcze niesamowicie pyszna, także jeżeli nie macie pomysłu na przykład na śniadanie bądź podwieczorek, to myślę, że to jest naprawdę świetna okazja, żeby właśnie teraz na dniach wypróbować ten przepis. Zaczynamy od tego, że batata kroimy na plasterki. To nie jest prosta czynność i na pewno nie będzie Wam łatwo, ponieważ batat jest twardy. Delikatnie to róbcie tak, żeby siebie <laughs> nie ukroić, żeby nie pokaleczyć swoich rąk.
Następnie te bataty smarujecie z obydwu stron olejem rzepakowym i później wstawiacie do piekarnika na 180 stopni na 20 około minut, ale musicie pilnować, tak żeby Wam się nie spaliły. Mniej więcej tyle w zależności od tego, jaki macie piekarnik. Następnie rozbijamy na patelni 2 jajka i dodajecie ulubione przyprawy. To będzie taki dodatek do batatów. I teraz czas na guacamole, którym przykryjemy nasze cudowne tosty. Będziemy potrzebować do tego awokado, najlepiej mocno dojrzałego. Ja miałam takie średnio dojrzałe, cytrynę, a także będziecie potrzebować czosnek. Wszystko oczywiście mieszacie dokładnie, dusicie ze sobą i następnie nakładacie na upieczone już bataty. Przystrajamy to wszystko pomidorkami koktajlowymi, takimi pokrojonymi i dodajemy jajo i gotowe. I ostatni mój przepis to deser a la czekoladowy z posypką daktylową. Uwielbiam go, po prostu to jest najlepszy deser, jaki ostatnio jadłam. I do jego przygotowania będziecie potrzebować karob, następnie agar-agar do zagęszczenia naszego pysznego kremu czekoladowego, ale może być to również żelatyna, jak wolicie. Następnie jogurt, banany, daktyle, miód, amarantus, a dokładnie popping z amarantusa, wasze ulubione orzechy, ja wybrałam nerkowiec, wiórki kokosowe, a także mleko. Następnie żelatynę rozpuszczacie w szklance bądź agar-agar, w zależności od tego, co wybrałyście, i odkładacie na jakiś czas. Do jogurtu dodajemy banany i to wszystko pięknie miksujecie. Dodaję też mleko, później dodaję karob, a na końcu żelatynę z wodą. No i co? Przelewamy taką miksturę do naszych pucharków i wkładamy do lodówki na około 20-30 minut, tak żeby stężało. I na koniec przygotowujemy naszą posypkę, którą na koniec przydekorujemy nasz deser. W czasie, kiedy nasz deser sobie tężeje, tęgnie w lodówce, to my właśnie kroimy orzechy, w moim przypadku orzechy nerkowca razem z daktylami.
Następnie podgrzewamy miód w garnuszku. Kiedy się podgrzeje, dodajemy amarantus razem z wiórkami kokosowymi. Dodajemy orzechy, daktyle i to wszystko pięknie mieszamy, tak żeby się stęgło i zrobiła się taka masa jakby pokryta karmelem, coś w tym stylu. No i cóż, finish, wszystko dekorujemy, pięknie to wygląda, pachnie to cudownie i moim zdaniem jest to jeden z najlepszych deserów, tak jak wcześniej mówiłam, który ostatnio jadłam. Kochane, to by było na tyle, jeżeli chodzi o filmik mój kulinarny, kolejny. Dajcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podobał. Wszystkie dokładne proporcje, przepisy będziecie mieć na dole. Są to jedne z moich ulubionych stron, z których ostatnio korzystam. Ja je tylko przytoczyłam, to nie są moje przepisy, żeby nie było. Co? Do następnych moich filmów, buziaczki. Pa, pa!